Dzień dobry, witam wszystkich. Nazywam się Michał Niemczyk i jestem właścicielem antykwariatu numizmatycznego w Warszawie. E, słuchajcie, e, przy naszej świątecznej aukcji, ponieważ już ten weekend, nie wiem kiedy będziecie oglądać, natomiast dla mnie to jest już ten weekend, ponieważ dzisiaj jest wtorek, e, czyli w ten weekend zaczynamy naszą aukcję świąteczną, trzydziestą drugą aukcję. Będzie to aukcja dla nas wyjątkowa, ponieważ będzie zakończeniem, e, jak co roku, numizmatycznych wydarzeń. E, mieliśmy wcześniej cztery aukcje, to będzie można powiedzieć piąta aukcja i będzie miała, e, będzie aż trwała cztery dni, czyli zaczynamy w sobotę od dziewiątej rano, w niedzielę od dziewiątej rano, w poniedziałek od siedemnastej i we wtorek od siedemnastej. Mamy do sprzedania ponad trzy tysiące egzemplarzy, więc będzie trochę tego. Natomiast dzisiejszy filmik chciałem poświęcić wyjątkowym, wyjątkowej monecie. Chciałem opisać Wam trochę wyjątkowy numizmat, który otrzymaliśmy do sprzedaży. Jest to nic innego jak srebrny egzemplarz, czyli Talar, Brandtalar z tysiąc sześćset dwudziestego dziewiątego roku. Za chwilę posłuchacie o historii tej monecie, monety. Natomiast ja bym chciał trochę opowiedzieć o prowenencji. Słuchajcie, moneta trafiła do nas z jednej z największych kolekcji, którą, aktualnych, obecnych czasów, którą wiemy, że jest stworzona od kilkudziesięciu lat. Jest to kolekcja monet polskich i rosyjskich. Jak wejdziecie na taką stronę, uwaga, w w w kropka zbiór kropka com i ta właśnie moneta jest z tego zbioru. Jest to moneta, która jest ozdobą na pewno każdej kolekcji. Natomiast przy tamtym, w tamtym zbiorze jest to kolejny numizmat. Jeżeli zobaczycie już samą stronę startową tej kolekcji, słuchajcie, padniecie. To jest kolekcja, gdzie od początku kolekcjoner, którego serdecznie pozdrawiam, ponieważ jest kapitalną osobą, kładzie nacisk na stan zachowania. Więc zobaczycie tam monety, które możecie znać z aukcji w stanach drugich, trzecich, tam zobaczycie je w stanie pierwszym. To naprawdę, to jest po prostu ewenement, jeżeli ktoś od początku kładzie nacisk na stan zachowania. Ponieważ jak zobaczymy na przykład, jak zbierał monety mój dziadek bądź jego koledzy, tam była moneta do monety, czyli sztuka za sztukę. Tam de facto w tamtych czasach nikt nie patrzył na stan zachowania. Tutaj klient jednak od początku kładzie nacisk na stan zachowania i właśnie dzięki temu mamy dzisiaj Brandtalara w nocie M S sześćdziesiąt dwa. Jest to najwyższa nota gradingowa na świecie, pomijając samą notę. Uważam, że jest to najpiękniejszy znany egzemplarz. Ale posłuchajcie e, wszystko o monecie jak się, i zobaczcie, jak prezentuje się na żywo ten piękny Brandtalar. Brandtalar z tysiąc sześćset dwudziestego dziewiątego roku. Słuchajcie, nazwa pochodzi od niemieckiego, e, z niemieckiego języka, oznacza nic innego jak talar pożarowy.
bądź płonące miasto. Tak właśnie Polacy my nazywamy talar z płonącym miastem. Jak zwrócicie uwagę tutaj, jak pokazuję miasto e, i te kłęby dymu, to jak ruszam i widać ten połysk, to wygląda normalnie, jakby się miasto opaliło. Jest to coś niesamowitego. Stan zachowania tego talara e, jest zdumiewający. Zwróćcie uwagę na tą wspaniałą wiekową patynę, która jest niebiesko-fioletowa, e, podkreślona wspaniałym połyskiem menniczym na całej powierzchni. Więc jak widać, e, tutaj każdy szczegół to dodatkowo dodaje kunsztu i wyjątkowości tej monecie. Rytownikiem był Henryk Hema. Inicjały na niektórych egzemplarzach można zobaczyć, natomiast na większości egzemplarzy, które my sprzedawaliśmy, nie było inicjałów tego rytownika. Patrząc na to, jak dokładnie odzwierciedlił tutaj miasto oraz całe wszystkie detale, to jest po prostu zdumiewające, jak można pokazać tutaj rzekę, te łódki, nawet na moście widać tutaj chyba wóz, jeżeli dobrze pamiętam, więc to wszystko jest wspaniale widoczne. Niesamowite jest również to przedstawienie samej, samego rewersu. Tutaj potem opowiem dokładnie o tym rewersie, natomiast zwróćcie uwagę, jak wspaniale zachował się anioł. Tutaj anioł nad bramą Torunia, oczywiście data, bo to tutaj oblężenie miało miejsce z szesnastego lutego tysiąc sześćset dwudziestego dziewiątego roku. I właśnie z tej okazji został wybity ten talar, czyli z odparcia wojsk szwedzki, wojsk szwedzkich w tysiąc sześćset dwudziestym dziewiątym roku, szesnastego lutego. I słuchajcie, jest to ogólnie rzecz biorąc moneta przełomowa dla miasta Toruń, ponieważ jest to pierwszy toruński talar wybity po niedziałalności mennicy. Czyli mamy do czynienia z pierwszym talarem toruńskim wybitym w ogóle w tej mennicy. Oczywiście za Zygmunta trzeciego Wazy. Jaka ciekawostka, słuchajcie, w walce uczestniczyło tysiąc sto obywateli Torunia oraz trzysta pięćdziesiąt żołnierzy. A z jaką ilością Szwedów walczyliśmy? sześć tysięcy. Tak, dokładnie, sześć tysięcy. Odparliśmy wtedy. Oczywiście zwycięstwo e, nie przeszło tutaj e, głuchym echem w naszej historii oraz całej, całej Rzeczpospolitej. Stąd też właśnie pomysł, aby wybić tę monetę jako okolicznościową, upamiętniającą te wyjątkowe wydarzenie. Prawdopodobnie te talary były bite jeszcze później co roku dla upamiętnienia właśnie, czyli tak na przykład mamy pierwszą, jeszcze drugą, trzecią, czwartą, natomiast prawdopodobnie ostatnie zostały wybite już w tysiąc sześćset trzydziestym roku, więc były bite krótko. Oczywiście, ja tak jak powiedziałem, były to monety okolicznościowe, w celach, były bite w celach pamiątkowych, natomiast wiele z nich trafiło do obiegu, ponieważ nawet widać ślady obiegowe niektórych talarów. Nie zapominajmy, że to po prostu był talar, czyli waga dwadzieścia osiem gramów, czyli normalnie były środkiem płatniczym. Natomiast te były monetami pamiątkowymi. <clears throat> Co dalej? Słuchajcie, Również istnieją egzemplarze w złocie. Sprzedawaliśmy wcześniej z kolekcji wyjątkowej również, ponieważ były to z kolekcji króla Włoch Umberto. E, taką pięciodukatówkę. Osiągnęła czterysta tysięcy złotych i była właśnie w, oczywiście w gorszym stanie zachowania, ponieważ gdyby była w takim stanie zachowania, podejrzewam, że byłoby to około pięćset tysięcy złotych na, na tamte czasy. Dzisiaj trudno określić, ponieważ pojęcie, czy, czy coś jest wysoką ceną, to oczywiście jest subiektywna ocena i względne pojęcie. Natomiast taki talar w złocie występuje. Talary przeznaczono dla przedstawicieli Rady Miejskiej, czyli ordynków. Było to czterech burmistrzów, dwunastu rajców, trzydziestu czterech ławników i sześćdziesięciu członków tak zwanej trzeciej, trzeciego ordynku. Odbite w, w złocie egzemplarze rozdawano jako prezenty dla ważnych gości toruńskiego, toruńskich. W tym oczywiście króla i jego rodziny. Otrzymali między innymi, to akurat znalazłem w internecie taką ciekawostkę, Zygmunt trzeci Waza oczywiście, cesarz Ferdynand drugi, marszałek Jerzy Lubomirski, burmistrz miasta Jan, Jan Pojs oraz dowódca obronny w tysiąc sześćset dwudziestym dziewiątym Gerard Denhoff. E, więc jak widać, e, egzemplarze w złocie można powiedzieć, że były niedostępne dla zwykłych ludzi. Srebrne były, natomiast e, domyślam się, że część z nich została po prostu puszczona e, w obieg. E, Udało mi się licytować dwa lata temu taki najrzadszy egzemplarz tego Brandtalara w stanie pierwszym i wtedy niestety byłem underbiderem, odpadłem na licytacji, e, natomiast doszedłem do kwoty ponad sto tysięcy dolarów. Moneta osiągnęła wtedy z młotkiem ponad czterysta tysięcy złotych. Był to, była to najrzadsza odmiana tego właśnie talara z całkowicie innym tutaj rewersem. Całkowicie inaczej przedstawiony jest rewers. Natomiast słuchajcie, te monety nie pojawiają się w handlu w takim stanie zachowania. Jest to ewenement na skalę tutaj polskiej numizmatyki. Wiele osób go ogląda. Jest to marzenie, ponieważ jest to ozdoba każdej, każdej kolekcji. Wcześniej na aukcji mieliśmy taki egzemplarz w stanie drugim, natomiast ktoś przy, tutaj przy, przy Wiśle, przy rzece, po, pociągnął po prostu równą, prostą kreskę wzdłuż tych łódeczek. E, więc ym, uważam, że to jest aktualnie najlepszy egzemplarz, który mieliśmy w handlu. E, Licytacja już będzie w tę sobotę, jedenastego grudnia. Monetę rozpoczynamy od dziewięćdziesięciu tysięcy złotych. Jest to nota N G C M S sześćdziesiąt dwa, jest to najwyższa nota gradingowa na świecie dla tej monety, więc jeszcze serdecznie polecam tutaj gradingowcom i osobom, które bardzo lubią plastikowe pudełka z potwierdzeniem dodatkowej firmy stanu zachowania. My również dalibyśmy tej monecie stan pierwszy, więc to nie jest tak, że tutaj jest naciągnięta nota. To uważam, że jest najpiękniejszy stan zachowania na świecie, już nie będę się powtarzał, ponieważ Jak pamiętam, jak ta moneta do nas trafiła i klient zasłonił notę, powiedziałem, że to na pewno jest M S i tylko pytanie jaki. Natomiast no, nie dziwię się, że to ona otrzymała notę tak wysoką, ponieważ jest zdumiewająca. Słuchajcie, jeszcze raz Was odsyłam na stronę zbiór kropka com, to ponieważ właśnie ta moneta pochodzi z tej kolekcji. Zobaczycie tam monety w stanach pierwszych, monety nietuzinkowe, niespotykane, wyjątkowe. Jest to kolekcja zbierana kilkadziesiąt lat, więc nie przejmujcie się, że została uzbierana tak wspaniała kolekcja, ponieważ zajęło to ogromne nakłady pracy, ogromne nakłady czasu, aby znajdować takie właśnie, a nie inne egzemplarze. Naprawdę tam, aby coś weszło w, do tej kolekcji, musi przejść bardzo, można powiedzieć, mocne kryteria odnośnie stanu zachowania. Takie monety i takie kolekcje ogląda się znakomicie. Więc ja od siebie jeszcze raz serdecznie zapraszam na licytację, na aukcję trzydziestą drugą, świąteczną aukcję. W ten weekend zaczynamy, będzie trwała od jedenastego do czternastego grudnia na aukcjamonet kropka p l. Od siebie życzę powodzenia i wesołych świąt.